Cześć kochani, witam, witam serdecznie w czytaniu dla znaków ognia, czyli baran, lew, strzelec. Zaczynamy od baranków. Taki wgląd, co to będzie za miesiąc, jaki to będzie miesiąc. Oczywiście bardzo, bardzo serdecznie dla Was dziękuję, dziękuję. Dziękuję za wsparcie finansowe, dziękuję za wsparcie w postaci lajka, subskrypcji lub też komentarzy. Jeśli potrzebujecie czytania prywatnego, to tam pod filmikiem jest mój e-mail, gdzie możecie napisać. Jeśli też chciałby ktoś wesprzeć mój kanał, czy to złotówką, czy to 5 złotych, <laughs> będę naprawdę niezmiernie wdzięczna. Każdy grosz się liczy. Słuchajcie, kochane baranki, co tutaj za miesiąc dla Was? Ten marzec 2025. Jak on tutaj będzie się Wam przedstawiał? Baran, marzec 2025. 4 karty po przełożeniu. Co my tu mamy? 8 kielichów. 8 kielichów. Zostaw, zostaw, zostaw. Co czujesz? Umiarkowanie. Super. 2 denary. I piątka monet. Wielkie arkanum jako umiarkowanie. A w tle mamy asa mieczy. Odcinamy, czujemy, myślimy. Jasny obraz sytuacji, pomysł na siebie, pomysł, co mam zrobić, co mam odciąć, co zostawić. Ale to jest właśnie ten nasz umysł. As, korona zwycięstwa. Pojawia się jakaś wizja, pojawia się jakaś chłodna myśl, jakiś pomysł, jakaś prawda. I to będzie gdzieś tutaj ważne jest, bo pokazało się w tle. A więc dla Was to będzie ważne, istotne w marcu. Komunikacja oczywiście, bo to jest powietrze. Miecze to powietrze. Komunikacja, ale taka prawdziwa, taka szczera. Może trzeba będzie komuś coś powiedzieć. Czasami, wiecie, jest też tak, że my rozmawiając z kimś, komunikując się z kimś, wpadamy na pewien pomysł, nie? Albo ktoś nam coś mówi i przychodzi do nas jakieś objawienie. Nie?
I powiem Wam, że ten miesiąc może być takim eksperymentem wyjścia, zostawienia tego, co czuję, że to, muszę to zostawić. Czas już to zostawić, czas już od tego odejść. Dobry czas, żeby pożegnać. Papa, ja tu już nie mam nic do zrobienia. Ja tu już nie czuję, że muszę, że jestem tu potrzebna, czy też jest to jakiś taki sens bycia tutaj, w tej energii. To jest odczuwanie, nie? Te emocje, które są w nas, czujemy, że to dobry miesiąc na to, żeby opuścić, zostawić i lecieć dalej. Lecieć dalej w poszukiwaniu czegoś nowego. Czegoś, co da nam szczęście, co da nam radość. No i patrząc na to fajnie, bo jeśli wy zostawicie, bo tak czujecie, że tu jest dobry czas, że to jest dobry moment, wtedy przychodzi takie uleczenie, taki spokój, taka cierpliwość, taka eksperymentowanie, tworzenie. Nie? Tutaj wtedy z tych wszystkich, to co zostawiam, ten nadmiar, te swoje, moje przeżycia, które tutaj zebrałam, nie? Zadaniem dla Was jest połączyć dwie różne energie. Nie? Połączyć dwie różne energie i robić to tak pomalutku, spokojnie, cierpliwie, żeby z tego wyszło coś pięknego. Nie? To tak, jakbyśmy na przykład, nie wiem, może ciasto upiekli. A? I tutaj te dodatki, proszek, mąka. Eksperymentujemy. Nie z książki, a może być i z książki. Ale ja tak na przykład jak piekę, no to tak lubię, nie? A może jeszcze troszeczkę tego, a może jeszcze troszkę tam oleju, a troszkę jeszcze tak, cukru, proszę. I to razem potem mieszamy. To wymaga czasu, cierpliwości. Wkładamy do piekarnika i nie wyjmujemy od razu. Nie? U baranki to impuls. Ja już chcę. Nie, nie, nie. Spokojnie, pomału. Dajcie sobie czas. Nie? Zostawiacie, ale dajcie sobie czas. Niech to sobie tam rośnie. Tak? Czyli robimy eksperyment i on wymaga takiego spokojnego działania. Tak? Bo tutaj coś się dzieje. Tutaj się łączą dwie różne energie. Czerwone z zielonym, białe z niebieskim i wyjdzie jakiś piękny kolor. Prawda? Także tutaj Widać, że jest to dobry miesiąc na zostawianie tego, co mnie nie cieszy, tego, co mnie w ogóle nie rajcuje, bo ja chcę tutaj robić jakiś eksperyment nowy, który da mi uleczenie, który da mi jakieś takie... Ten anioł też tutaj, nie, czuwa. Bo wiecie, w tym dniu codziennym, tej rutynie dnia codziennego, tutaj przychodzi niespodziewanie, tak? Być może jakaś propozycja, być może jakaś wiadomość, albo czasem jest to też brak równowagi, którą trzeba by było spokojnie, pomału unormować, zrównoważyć, nie? Wyważyć. Nie? Bo to jest taka rutyna dnia codziennego. Robię to codziennie, tak samo, tak? A więc tu ważne będzie, bo to jest co zrobić, nie? Zadanie dla ciebie. A więc eksperymentować, wybierać, przyjmować propozycje, otwierać się na nowe. No, bo to jest takie raz lepiej, raz gorzej. W tym tak, raz czuję się lepiej, raz czuję się gorzej. Każdego dnia jest inaczej, ale tu dobrze by było właśnie spróbować to zharmonizować, równoważyć właśnie poprzez to, że tu pomału, spokojnie dochodzimy do siebie. Pomału, spokojnie uleczamy. Nie? Umiarkowanie. Umiar. Umiarkowanie, dawanie, tak? Czyli to ciasto, tak? <laughs> Nie przesadźmy. Co do, wiecie, wynikiem tego jest piątka denarów. I tutaj jest też Merkury w byku, nie? A Merkury, no to jest nasz umysł, intelekt, komunikacja. Merkury to planeta i tu możesz mieć takie poczucie albo myśli twoje, nie? Że tu nic z tego nie będzie, robię to, próbuję eksperymentować, ale nic z tego mi nie wychodzi. Nie? To jest takie właśnie skupianie się na tym, czego nie mam, czego nie mogę. Z góry zakładam, że będzie źle, z góry zakładam, że już mi nic nie wyjdzie. No. Więc myślę, że ten as to też myślenie, albo brak porozumienia z kimś, brak zdrowia, brak chęci, brak energii. Nie? Brak energii. Czegoś tu brakuje. Czegoś tu brakuje, dlatego jest to uleczenie, dlatego jest to ten eksperyment, który będzie ważny, istotny. A przede wszystkim jasność. Jasność, by odciąć. Nie?
Bo ty możesz sobie myśleć, no tak, ale jak to zostawię, jak to opuszczę, jak się od tego uwolnię, no to co mi zostanie? Co mi tu zostanie? Same braki. Same braki. No, ale tutaj jest wybór. Tutaj jest jakaś propozycja, przychodzi niespodziewanie w tej rutynie dnia codziennego. No. Jowisz w Koziorożcu 2 denary. Jowisz w Koziorożcu. Koziorożec, który pnie się do góry, wie, że poprzez ciężką pracę, wie, że jak będzie codziennie coś tam wykonywał, codziennie próbował, eksperymentował, spokojnie, pomału, tak, to będę szczęśliwy. To coś mi to przyniesie radosnego. Ale tu trzeba to w jakiś sposób, no, pozbyć się tego, nie? Tym mieczem, tym jasnym spojrzeniem. Dlaczego tak jest? Co mnie tutaj, czego mi tutaj tak brakuje naprawdę? Nie? Czego ci brakuje, baranku? No. To jest wielkie arkanum. Tu wszechświat chce wam dać jakiś taki, ten miesiąc takiej energii, żebyście czuli się lepiej. No, żebyście poprzez to, że coś będziecie tworzyć, coś będziecie robić, będziecie przyjmować, wychodzić do ludzi. To są kielichy, dwa kielichy, które tu łączą się, dwa przeciwne. Nie? Da wam poczucie takiego powolnego, tak? Dochodzenia do tej radości, do tego szczęścia. No. To też jest karta strzelca. To też jest, a strzelcem włada Jowisz. A więc jest tutaj coś z tym, z tą radością, z tym poczuciem szczęścia, coś tu związane. Nie? Ósemka kielichów. Pędzę, lecę, zostawiam, czuję, że zostawiam coś za sobą i to jest ten czas, czyli fajnie zostawić to wszystko. Te takie, wiecie, raz lepiej, raz gorzej, te braki myślenia, tego skupienia się na tym, co mam i co mogę z tym zrobić. Nie? Żeby iść do dziewiątki, polecieć sobie do dziewiątki kielichów, do radości, do spełnienia, do szczęścia.
Cokolwiek to jest. Cokolwiek to jest. Czy to osoba, czy to praca, czy to jakiś projekt, czy zakończenie, czy nie wiem, relacja międzyludzka, czy jakieś nieporozumienia, niepowodzenia. Ja myślę, że to jest związane z tymi energiami tu. Nie? Tym brakiem, tym wahaniem się, że to jest dobry czas pożegnać to wszystko i teraz zająć się, tak? Ważne rzeczy, tutaj jest tak błękit na błękit. Zająć się czymś, tworzeniem, pomysłem, jasnym spojrzeniem. Naprawdę, jak jest naprawdę. Jak jest naprawdę. Dobrze. Zobaczmy sobie w tym miesiącu praca finanse. Praca finanse dla baranków. Jak to będzie wyglądało? Praca finanse. Słońce, król kielichów i 9 kielichów. Bardzo dobrze. Relacje wszelkiego rodzaju. Relacje. Mag, rycerz monet, arcykapłanka. 9 mieczy. Czymś będziesz się zamartwiać, myśleć. No cóż, jeśli chodzi o pracę i finanse, widzę tutaj bardzo dobry postęp. Jest to coś nowego, radosnego, szczęśliwego, spełniającego się. Widzisz więcej, widzisz jaśniej, drogi baranku, że możesz tutaj tworzyć, rozwijać się, emocje bardzo takie pomocne. Ty możesz pomagać ktoś tobie, jakiś doradca również i możesz czuć się spełniony. Mogą przyjść nowe pieniądze, możesz tutaj walczyć o... Może nie walczyć, bo tutaj jest dużo emocji i słońce, czyli jakaś nowa droga ku spełnieniu, tak? Możesz sobie coś, co chcesz tam zakupić w tym miesiącu marcu, będzie cię na to stać. Możesz tutaj komuś pomóc, ktoś tobie, więc może się to spełnić. Realizowanie jakichś nowych przedsięwzięć. Nie? Bardzo dobry czas na biznes, na finanse, na pracę, zakupy, spełnianie marzeń. Jeżeli chodzi o relacje, no to powiedziałabym, że też jest jakiś początek, tak? Początek jakiejś nowej drogi, którą sobie obraliście, nie? I tu jest wiele niewiadomych na tej drodze, więc tutaj przed wami mogą się pojawić jakieś nowe osoby, nowe możliwości, nowe kontakty.
Mogą to być biznesowe, mogą to być jakieś plany z kimś, mogą to być jakieś miłosne, jak najbardziej. Ale jest na tej drodze bardzo dużo niewiadomych, czyli osoby, które przez internet poznane, jakieś osoby, którym będziecie się przyglądać, albo ktoś będzie się przyglądał. Wiele, wiele takich może być momentów, kiedy ktoś coś przed nami ukrywa, tajemniczych, nie mówi o wszystkim, też tak może być. Jeżeli kogoś tutaj poznacie w tym miesiącu, drogie single, singielki, no to uważałabym właśnie na jakieś manipulacje, na jakieś takie ukryte sprawy, ukryte osoby, ukryte, nie? Tutaj bym uważała. No, jest to takie, powiem Wam, przy tych, nie wchodzić za bardzo w interesy z kimś biznesowych, nie? Ale przyglądajcie się, słuchajcie swojej intuicji. Tutaj jest początek jakiejś nowej drogi, poznania czegoś, co na Twojej drodze będzie całkiem niespodziewanie się pojawiał. Jakieś osoby, tak? Osoby, sytuacje, rozmowy, kontakty, a więc no, przyjrzyjcie się temu. Słuchajcie intuicji, nie mówcie za dużo o swojej, też nie paplajcie innym, nie? Nie paplajcie innym, taka wskazówka. Co chcecie zrobić, co chcecie zrealizować, jaki macie pomysł. Tutaj bardziej skupcie się na tym, żeby obserwować, słuchać, co kto ma do powiedzenia. Tak? Za dużo o sobie nie mówić. I jedna wyrocznia dla Was na ten marzec. Dla baranka. Co tutaj dla Was? Jaka bogini chce do Was przemówić na marzec? Jaka bogini chce tu do Was przemówić? Baranki na marzec. Iskra kreatywności, ósemeczka, ósemeczka. Fajnie, bo tutaj jest tak, wiecie, ta wiosna, nie? Już zaczyna pomału. Zaczynamy czuć pomału tą wiosnę. I tu jest tak bogato.
Bogini Brygit. I ona mówi, <clears throat> będzie tu ważna inspiracja i wyobraźnia. Teraz będziesz mógł się z nimi bawić do woli, z łatwością połączysz się z twoją wewnętrzną twórczą iskrą i doświadczysz istotnych i pięknych doznań z korzyścią dla siebie i innych. Wykorzystaj ten owocny czas, kiedy czujesz tę naturalną więź ze swoim wnętrzem. To wtedy masz wrażenie, że odbywasz magiczną podróż do czarodziejskiej krainy, gdzie wszystko, co świeci, jest naprawdę złotem, a twoje życie wydaje się być wspaniałą kreacją artysty. Ta bogini ognia, wy jesteście ogień, i kreatywności namawia cię do wprowadzenia do twego życia pracy i uczuć sztuki, wyszeptuje twojej duszy iskrzącą energię. Czy ją słyszysz? Bo może czasem dopaść cię niemoc twórcza. Możesz czuć, że tkwisz w zawieszeniu i nie posuwasz się w żadnym kierunku. Może nie jesteś pewny, jak rozwinie się znajomość z nową osobą lub twoje myśli będą zaprzątały jakiś niedokończony projekt, a może nie wiesz, co powiedzieć w jakiejś sytuacji towarzyskiej. Może myślisz, że wszystkie dobre pomysły już ci się wyczerpały. Ta bogini udziela ci wsparcia, zlecając ci zadanie. Odwróć na chwilę swoją uwagę i przypomnij sobie, jak to było, kiedy byłeś dzieckiem, kiedy malowałeś palcami w postaci skredek i bawiłeś się z przyjaciółmi w piaskownicy lub na placu zabaw. To, co cię wtedy poruszało i rozpalało twoją wyobraźnię, to ta sama iskra, którą może rozpalić cię teraz. To, czego teraz potrzebujesz, to radosna ciekawość. Nie traktuj siebie ani obecnej sytuacji zbyt poważnie. Czas uwolnić się od ciężaru oczekiwań. Widzicie? Ósemka kielichów. Czas uwolnić się od ciężaru oczekiwań, który sam sobie narzucasz. Nie staraj się tak bardzo. Ta bogini serca, kuźni, inspiracji łączy wszystkie swe moce, by wskrzesić twoją iskrę. No właśnie, twórz, eksperymentuj. No, no. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. A ja zapraszam następny znak, lwy.
Lwy, drogie, kochane lwy. Krótki wgląd na ten miesiąc. Marzec dla Was. Jaki to będzie miesiąc dla znaku lwa? Ja jestem bardzo, bardzo wdzięczna wszystkim osobom, które lajkują, komentują, subskrybują kanał. Jeżeli i też wspierają mnie finansowo, ale jeżeli ktoś chciałby wesprzeć jeszcze ten kanał, czy to złotówką, czy 5 złotych, bardzo, bardzo będę wdzięczna. Numer konta jest pod filmem. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, to zapraszam na mojego maila, który też jest pod spodem filmu. Lew, marzec 2025. Lew, marzec 2025. Co tu dla Was? Cztery karty. Czwórka mieczy. Trzy miecze. Bardzo mieczowo. Piątka monet. Co to, lwy? Dobra, i wynik? O, to dobrze. Och, to dobrze. I kochankowie. Kochankowie. Karta bliźniąt, którymi włada Merkury. I mamy tutaj tego Merkurego. I zobaczmy, co my tu mamy. Tak czy tak, wszystko będzie dobrze. Słuchajcie, czy to chodzi o miłość, czy to chodzi o wybór drogi, czy to chodzi o twój umysł, który tam ci coś podpowiada, czy to chodzi o serducho. To jest właśnie podejście z miłością, to jest właśnie zastanowienie się. Miłość do, tak, pasja. Kocham swoją pasję, kocham to, co robię, kocham swoją pracę, kocham ludzi, kocham wszechświat, kocham kogoś. Nie? To jest ogólnie miłość. Też może być właśnie miłość, amor, nie? To strzała. Dwa łabędzie, które chcą być do końca życia ze sobą. No. Wielkie arkana mamy. Wybór drogi, tak najprościej. Nie? Bo stoję na rozdrożu i nie wiem. Zostać w tym starym, czy iść w to nowe. No, co wybierasz? Co wybierzesz? Co ci mówi serce, co ci mówi umysł? Z reguły wybieramy sercem, nie? Ale umysł też jest ważny, bardzo ważny, to co myślisz.
No i to nie jest takie proste, bo patrząc tutaj mamy tu, jest to miesiąc uleczania, zadbania o zdrowie, wyciszenia, urlopu. Miesiąc, kiedy trzeba by było być w sanatorium, w szpitalu, zadbać o zdrowie, zadbać o umysł, zadbać o ciało. Dobry miesiąc. Nie? Dobry miesiąc. Wyciszyć się. Czwórka. Spokój. Cisza. Relaks. Bo tu jest coś do wykonania, bo coś jest tutaj do zrobienia. Czyli z tej czwórki do trójki, zadanie dla ciebie. Na spokojnie przyjrzeć się. Co cię boli? Serducho? Masz smutne myśli? Spróbować tak naprawdę szczerze, jasno i wyraźnie. Dlaczego tu jest tak smutno? Dlaczego tak boli? Dlaczego tak smuci? Tutaj już się rozwija jakiś kwiatek. Tak, czyli jest to jak gdyby taki proces uleczenia. A więc jest to miesiąc wyjścia, czyli to jest zadanie. Próbować wyciągnąć te miecze. Miecze, które ranią to serducho. Ono nie może oddychać, ono nie może normalnie funkcjonować, ono nie może bić. Ale jeśli pomału zaczniemy je wyjmować, zostanie rana, tak? Jakaś tam rana jeszcze zostanie. Ale po to jest ta czwórka, żeby je wyleczyć, uleczyć. Nie? I co przychodzi? Piątka. No i 3, 4, 5. Merkury w byku. Ta piątka to braki niespodziewane, bo mogą być niespodziewane. Niespodziewany spadek energii, brak komunikacji, brak dogadania, brak zdrowia. Monety to ziemia, zdrowie, nasz czas, nasza energia. Nie? A więc może tak być. Możecie się tak czuć. Możecie tak myśleć. Dlaczego mnie to spotyka? Dlaczego ciągle mam braki? Dlaczego ciągle nie mam tego, nie mam tego, nie może być tak, jak ja chcę? Często też użalamy się. Nie? Użalamy się.
No, ale czy chcesz iść w nową drogę? Pytanie po raz kolejny. Czy chcesz tu tkwić w tym starym? A może chcesz stać dalej na rozdrożu i się zastanawiać? Bo przychodzi tu taka stabilizacja. Czekaj. O.